Dwa zabójcze wybuchy, które dzieli 8 miesięcy i setki kilometrów. Do obu wypadków przyczyniła się często stosowana, a zarazem niebezpieczna praktyka polegająca na uwalnianiu gazu ziemnego w pobliżu przestrzeni roboczej, gdzie przebywają pracownicy. Wypadek w zakładzie produkcyjnym Slim Jim firmy ConAgra Foods miał miejsce podczas montażu i uruchomienia nowego kotła gazowego wyprodukowanego przez Energy Systems Analyst. Kilka dni przed wypadkiem gazociągu zlokalizowanego na dachu zakładu przyłączona została nowa stalowa rura, która biegła wzdłuż dachu przez około 36,5 metra, a następnie wchodziła pionowo w dół do pomieszczenia, gdzie znajdował się kocioł. Aby sprawdzić szczelność rozbudowanego rurociągu, przed uruchomieniem instalacji wykonano próbę ciśnieniową z wykorzystaniem sprężonego powietrza. Testy nie wykazały jednak żadnych problemów z wyciekiem. Następnie pracownicy ConAgra podłączyli do rurociągu gaz ziemny w celu usunięcia z jego wnętrza zalegającego powietrza. Wcześniej do instalacji podpięty został tymczasowy elastyczny wąż, który pozwalał wyprowadzić gaz poza budynek. Niestety, metoda ta nie pozwoliła usunąć powietrza z nowej części rurociągu, która prowadziła bezpośrednio do podgrzewacza wody. W dniu wypadku, przed uruchomieniem instalacji, pracownicy ESA ponownie próbowali usunąć powietrze z nowego fragmentu rurociągu. Tym razem nie podłączono jednak węża, który wyprowadziłby gazy poza mury budynku. Najpierw otwarty został zawór zasilający na dachu budynku. Następnie pracownik ESA otworzył zawór w pobliżu podgrzewacza wody, pozwalając ujść gazom. Mimo to nie był w stanie zapalić kotła i ewidentnie uznał, że jest to wina pozostającego w rurze powietrza. Kontynuował więc upuszczanie gazu przez kolejne 2,5 godziny. W pewnym momencie w rurociągu nie było już powietrza, a pomieszczenie zaczęło wypełniać się niewidocznym gazem ziemnym. Nikt nie kontrolował atmosfery wybuchowej przy pomocy detektorów gazów palnych. Pracownicy stosowali niepewną praktykę wykrywania obecności gazu ziemnego, ufali swojemu węchowi. Nie byli świadomi, że stężenie gazu w budynku osiągnęło niebezpieczny poziom. Tuż przed godziną 11:30 gaz ziemny zetknął się z jednym z wielu potencjalnych źródeł zapłonu, prawdopodobnie urządzeniem elektrycznym. W konsekwencji doszło do katastrofalnej w skutkach eksplozji. Konstrukcja dachu wykonana była z prefabrykowanych wsporników z betonu o wadze około 12 ton każdy. Wiele z nich zawaliło się na znajdujących się ponad 6 metrów niżej pracowników, powodując zranienia i utworzenie pułapek.
Ponad połowa dachu zapadła się lub została poważnie uszkodzona. Podczas badania okoliczności wypadku w ConAgra przyjrzano się praktyce upuszczania gazu ziemnego w zamkniętych pomieszczeniach i odkryto, że była ona powodem wielu katastrofalnych wypadków w całym kraju. Incydenty te prowadziły do poważnych obrażeń, a w części przypadków także do śmierci pracowników. W rezultacie uznano, że zjawisko to stanowi znacznie większy problem niż początkowo sądzono. Do gazu ziemnego często dodaje się środek zapachowy, merkaptan, w celu umożliwienia rozpoznania obecności i wycieku gazu ziemnego. Większość ludzi nie ma jednak świadomości, że z biegiem czasu mogą się przyzwyczaić do jego zapachu i przestać go wyczuwać. Zauważono również, że nowe rury i zbiorniki mogą usuwać zapach z gazu ziemnego. Wypadek w ConAgra oraz jemu podobne wyraźnie udowodniły, że w kwestii gazu ziemnego nie możemy polegać na zmyśle węchu. Zamiast tego pracownicy powinni używać detektorów gazów palnych w celu monitorowania atmosfery pod kątem niebezpiecznych stężeń. Zaledwie 2 dni po tym, jak Chemical Safety Board opublikowało rekomendacje po zdarzeniu w ConAgra, ponownie doszło do niemal identycznej katastrofy. W lutym 2010 roku dobiegała końca budowa elektrowni gazowej Clean Energy w Middletown w stanie Connecticut. Nowa instalacja gazowa została podłączona do potężnych turbin generujących prąd. Przed pierwszym użyciem rurociągi należało oczyścić, ponieważ po budowie mogą znajdować się w nich zanieczyszczenia, takie jak rdza czy pozostałości po spawaniu, które mogłyby uszkodzić łopatki turbin. W Clean Energy rury oczyszczano przy użyciu gazu ziemnego, który wtłaczano do instalacji pod wysokim ciśnieniem, a następnie upuszczano bezpośrednio do atmosfery. W niedzielę 7 lutego pracownicy przygotowali się do procesu oczyszczania rurociągów gazem i poczynili starania, aby kontrolować potencjalne źródła zapłonu na zewnątrz budynku elektrowni. Należy jednak zwrócić uwagę, iż w praktyce pełna eliminacja potencjalnych źródeł zapłonu jest trudna. Przykładowo, metalowe elementy wyrzucane z rurociągu mogą uderzać w inne obiekty, tworząc w ten sposób iskry, które mogą doprowadzić do zapłonu gazu. Na terenie zakładu znajdowało się wtedy ponad 150 pracowników, w tym ponad 50 wewnątrz budynku elektrowni. Tylko 15 z 50 zajmowało się czyszczeniem instalacji. Od godziny 7:30 rano gaz oraz zanieczyszczenia usuwane były z instalacji poprzez otwarte rurociągi poza obręb budynku elektrowni.
W ciągu tego dnia przeprowadzono 15 przedmuchów w czasie ponad 4 godzin. Z danych uzyskanych od dostawcy gazu wynikało, że do atmosfery uwolniono wówczas ponad 185 tysięcy metrów sześciennych gazu ziemnego. Wystarczająco dużo, aby zasilić typowe gospodarstwo domowe w gaz przez ponad 25 lat. Około godziny 11:15 gaz wydmuchiwano z otwartego rurociągu do ciasno zabudowanego obszaru na zewnątrz budynku elektrowni. Gaz gromadził się tam, aż osiągnął niebezpieczny poziom. W pewnej chwili doszło do zapłonu i potężnego wybuchu. Zginęło 6 osób, a co najmniej 50 zostało rannych. Ustalono, że pomimo dostępności bezpieczniejszych metod, wciąż najczęściej praktykuje się przedmuch rurociągów palnym gazem ziemnym. Ponadto Chemical Safety Board zauważyło, że amerykańska Agencja do Spraw Zdrowia i Bezpieczeństwa Pracy nie wydała normy regulującej bezpieczeństwo pracy z gazem ziemnym. Niestety, podobne wypadki wciąż mają miejsce.